Siemanko, w tej gierce dostałem autofila i trafiłem na support. Chciałem zagrać Riven na supporcie, ale niestety moja, moja drużyna stwierdziła, że ja troluję gierkę i od razu dostałem prawdopodobnie cztery raporty na samym starcie. No cóż, no czasem tak jest, trzeba to zaakceptować. Tutaj widzimy, że Rakan, mimo tego, że mnie tutaj pocisnął, oddał mi linię, no i spoczko, tak? Przechodzimy teraz już do gierki. Widzimy, że jest, gramy na Shena, tak? Postawiłem przed chwilą warda w przeciwnej dżungli, żeby widzieć, gdzie zaczyna przeciwny jungler. Tutaj udało się wyłapać tego Shena. Wbiliśmy mu swoje combo. Obiliśmy go już przed samym startem linii. Wszystko fajnie się tutaj układało. Tutaj miałem plan taki, żeby sflashować i go skombić, ale no jak widzicie, moja drewniana Riven, no jeszcze jest po prostu drewniana. Potrzebuję jeszcze chyba trochę czasu, żeby móc takie kombosy robić. Prawdopodobnie mogłem tam wykończyć tego Shena, no ale nie udało się. E, tutaj jakieś trady robiłem, wiadomo. Troszeczkę utrudniałem mu farmę. Drobny błąd z mojej strony, że no... No widziałem tego Karthusa teraz, tak? Widzę, że był na redzie, prawdopodobnie farmił tamtego reda. I to, co ja tutaj powinienem zrobić, to pchnąć jak najszybciej ten jednego creepa, tak? Jak najszybciej, żeby ta fala się rozbiła, a zostawiłem to w tym momencie i spójrzcie, jak to wygląda. Teraz, no, ciężko jest to zostawić, bo wave będzie szedł w jego stronę. Mimo tego, że, że powinienem wiedzieć, że ten Karthus jest tutaj w pobliżu i że no po prostu powinienem grać tutaj bardziej defensywnie przez tą chwilę, nie? No niestety dałem się wyłapać z taunta Shena, po czym jeszcze próbowałem, wołałem mojego dżunglera, pomóż mi mordeczko. Niestety no nie przybył na czas. Było blisko, tak? No dużo nie brakło tutaj. Jeszcze jeden autoatak z mojej strony, to prawdopodobnie Kayn mógłby tutaj sflashować i wykończyć tego Karthusa. A tak co się skończyło? Jak się skończyło? Padłem i za dużo nie zyskałem. Ale okej, teraz spójrzmy na ten wave, co tam się dzieje z wave'em. Shen, nie wiem, czy on nie był zdecydowany, czy pchać ten wave, czy co robić. Nie zdążył go pchnąć, więc ja stwierdziłem, że spróbuję to sfrizować. I to była dobra decyzja, bo spójrzcie na to, że teraz Shen nie może wrócić. On musi pilnować tego, żeby ten wave albo się odbił, albo żeby po prostu mi tutaj utrudniać tą farmę, ale on nie był w stanie, miał niski poziom zdrowia. Więc no po prostu to wykorzystywałem, ściągnąłem go tyle, ile mogłem. Stracił trochę C S-ów, jak widzicie. Trochę mu tutaj odpadło. Po czym finalnie chyba zdecydowałem się na push, ponieważ prawdopodobnie on już po prostu wrócił do bazy. Więc z następnym wave'em pchamy szybciutko ten wave'ik, żeby się rozbił. Po czym niespodzianka, widzimy, że jest Ashkan na topie. Cóż, no ja zrobiłem cofkę, bo już miałem trochę złota, tak? Po powrocie tutaj nie wiem, czy nie zrobiłem błędu, bo pchnąłem to, a może powinienem to sfrizować, tylko wiecie, jaki jest problem z Ashkanem. On po prostu jest niewidzialny i nie wiemy, czy on roamuje, czy co robi.
Więc generalnie no miałem po prostu dwie opcje, tak? Albo to sfrizować i wyczekiwać, czy on gdzieś tam pójdzie, gdzieś po mapie będzie chodził i zabijał moich towarzyszy, czy nie. Ok, tutaj zdecydowałem się na akcję dive. Ok, tu wyszło to moim zdaniem kiepsko. Gdyby Ashkan był troszeczkę, nie wiem czy on miał flasha, czy nie miał flasha, ale gdyby miał bardziej ludzkie ręce, to prawdopodobnie by mnie tutaj ograł. Więc uważam, że to był drobny błąd z mojej strony. W tym momencie widzimy, że szykuje się fight o czerwy, tak? No ja tutaj nie mogłem wchodzić, dlatego pingowałem Kane'a, cofaj się, bo Ashkan tam idzie od góry, ja mam dwie fale wave'u na topie, muszę to zebrać, po prostu muszę to zebrać, inaczej bym był strasznie do tyłu. To było bardzo ważne, żeby tutaj podjąć właściwą decyzję. Więc okej. Widzimy, że tam Kayn walczy o te czerwy, ale Ashkan tutaj gra bardzo, bardzo nierozsądnie. No daje mi po prostu dojść do siebie, nie? Po czym no tutaj mu nie wyszło, ten odskok. Nie wiem, czy on to dobrze używa. Nigdy nie grałem Ashkanem, więc dajcie mi znać, czy on tutaj grał poprawnie, ale wydaje mi się, że to jego, ten jego odskok można było rozegrać lepiej. No cóż, no oddał mi killa, tak? Eee, ja tutaj zdecydowałem się, że jeszcze pchnę ten wave, skoro Kayn jest tutaj w pobliżu. Widzimy, że tam Kayn walczy tam z tym Karthusem, ale czerwy już są zebrane, tak? Więc spoczko. Tutaj jeszcze Shen dochodzi. Więc ja stwierdziłem, ok, no spróbuję mu tam pomóc. Widzimy, że Yasuo też podąża. Więc no co tutaj? Próbujemy ich wyłapać, nie? Ja tutaj użyłem Erki, no nie wiem czy potrzebnie, może to nie było potrzebne, ale wiecie, no kill dla mnie zawsze fajnie, tak? Tutaj obawiałem się trochę Ashkana, że może być już w pobliżu, ale na szczęście gościu nie dał rady mnie wyłapać. Cóż, tutaj widzimy, że tam coś się szykuje na midzie, nie? Cała drużyna przeciwna jest, oprócz Ashkana. Więc stwierdziłem, zajdę, pomogę. Tym bardziej, że smok jest na mapie, to warto po prostu to zrobić, nie? Więc zszedłem tutaj sobie do buszu, co się okazało, że to jednak był wardzik. Tutaj był wardzik przeciwników. Albo może fakt, że ja się troszeczkę, że ja troszeczkę wyszedłem z tego buszu, e, po prostu dostrzegli te przeciwnicy, tak? Tutaj próbowałem ich zbajtować i kurde, wiecie co, to się udało, to się udało. Tutaj jeszcze, wiecie, odpaliłem swoją erkę na takim, takiej pozycji, że nie do końca wiedzieli, co się dzieje, czy ja chcę uciec, czy co. Sfleszowałem, użyłem W, Rakan ładnie doszedł do mnie na czas, no i daliśmy radę, tak? Team fight wygrany, to był bardzo ważny fight. Jeżeli byśmy go przegrali, prawdopodobnie no, byłaby po prostu lipa. No cóż, tutaj wróciłem po fighcie, żeby jeszcze pchnąć tą linię. Szybko sfarmiłem ten wave.
Cofnąłem do bazy po kupieniu przedmiotów. Widzę, widzimy, że tutaj smok jest, tak? Na planszy, w dalszym ciągu. Jeszcze nie padł od tamtej pory. Więc no stwierdziłem, pomogę. Ten Ashkan i tak tam gra jak flet. Za bardzo nie ma co tam na tej linii robić. Tutaj ocaliłem jeszcze naszego Rakana, mimo tego, że mnie zreportował. To szanuję człowieka, tak? Szanuję jego zdrowie i życie. To jest mój teammate. Przepraszam, mordeczki, jeżeli utrudniłem wam grę. Nie chciałem tego strollować. To nie było zamierzone. Ja chciałem po prostu zagrać Riven Support. Wiem, że niektórzy tak grają i jest to całkiem grywalne. Więc no co, no, no chciałem zagrać, no, a że mój team stwierdził, że ja troluję, no to wyszło jak wyszło. Cóż, no ale dobra, skupmy się tutaj na gierce. E, udało się zdobyć smoka, zdobyliśmy jakieś kile po drodze. Widzimy, że Ashkan tam pcha topa, więc e, no oczywiście no pchnął tą wieżę, tak? Ja tutaj doszedłem na tego topa, no szczyściłem znowu falę, no ale sami widzicie, że jak ja mam na niego grać? Jak ja mam na niego grać, skoro on cały czas stoi pod wieżą? Stwierdziłem, dobra, znowu się szykuje fight na midzie. No więc lecę tam, tak? Odpaliłem swoją soczewkę, sprawdzam, czy tym razem nie ma wardów w pobliżu. No i wlatuję, tak? Wlatuję. Caitlyn tam prawdopodobnie została wyłapana przez moją drużynę. No ja tutaj sfleszowałem troszeczkę błędnie. Myślałem, że przeskoczę ten to tornado Jainy, no ale niestety, no, nie dałem rady. Tutaj Yasuo złapał tego Shena. Nie, chyba jeszcze go wykończył. Nie, nie wykończył to. Ale generalnie co? Karthus spalił flesza. Shen również, także spoczko, tak? Tutaj szybciutko zdecydowałem się, że jeszcze pchnę ten wave. Tą falę, jeszcze jedną, żeby cały czas robić tutaj presję na mapie, po czym zdecydowałem się na cofkę. Kupiłem itemki. Widzimy, że Smolder tam broni mida, więc no starałem się mu tam pomóc. Tym bardziej, że Yasuo jest na topie, Kayn tam farmi sobie dżunglę. Zabrałem jeszcze Reda oczywiście, wiadomo, on jest bardzo potrzebny. Ułatwia to gonienie przeciwników, jak już traficie z jakiegoś autosa. Tutaj się zastanawiałem nad wejściem, no ale nie, nie mieliśmy za bardzo możliwości. Byliśmy tutaj w dwóch. Nie czułem, żeby tutaj, żeby to był dobry moment, żeby wchodzić, tak? Dlatego obserwowałem przeciwników, gdzie oni idą. Widzieliśmy, że idą po Yasuo, więc staramy się go tam wesprzeć, tak? Staramy się. Ale tutaj przeciwnicy, kurde, wiecie, no ja to też jak grałem jak Rambo, no trochę, trochę, czasami trochę mój mózg, mój, mój mózg nie działa tak, jak powinien. Ale generalnie no fight skończył się całkiem nieźle, no my zainicjowaliśmy to, przeciwnicy skupili się na mnie, my tam jakieś stuny wcisnęliśmy, dzięki czemu no przeciwnicy już byli po prostu w trakcie walki ze mną, więc Rakan mógł przygotować swoje wejście. No i cóż, tutaj pięknie się to udało, wygraliśmy ten fajcik. Pchamy sobie teraz wieżę spokojnie. Co prawda wszyscy nasi są na niskim poziomie zdrowia, ale nie boimy się, bo czwórka przeciwników nie żyje. Teraz dopiero ich jest dwóch. Tam jest Jaina i kto? I Shen, tak? Więc to nie jest jakiś duży problem. Shena udało się tutaj wyłapać. I okej, no ja tutaj stwierdziłem cofka. Mordeczki cofamy, cofamy.
W tym momencie zdecydowaliśmy się jeszcze na to, żeby spróbować zbajtować przeciwników. Znaczy zbajtować, wiecie, ja tak grałem trochę wolno, nie? Gdybym, gdybyśmy chcieli, to byśmy uciekli po prostu bez problemu. A wyczekałem tutaj ten moment. No i generalnie nie jestem zadowolony z tego, co tu się wydarzyło, bo spójrzcie. Tutaj wskoczyłem, ok, to było spoko. Gdybym R-kę użył na Janie, to ona by nie żyła, nie? Tutaj wskoczyłem w ogóle w pułapkę i zamiast użyć Q do tyłu, jak byłem w trapie, to przez to, że byłem skierowany do Caitlyn, mimo że klikałem do tyłu, to no, szedłem prosto w kierunku przeciwników. I cóż, no tutaj był mechaniczny błąd. No i skończyło się to moją śmiercią, niestety. Widzimy, że Atakhan tutaj jest na mapie. Przeciwnicy nie wszyscy, no ale trójka albo czwórka jest w pobliżu. Tak jest, trójeczka. No i cóż, tutaj wygrywamy fajcik oczywiście, wiadomo. Wykorzystujemy fakt, że Ashkan jest gdzieś tam na midzie ze Smolderem, Caitlyn również. Także spoko, wyłapaliśmy tutaj ziomeczków. Co dalej? Pchamy wave'ik. Pchamy jeden chyba. No, turecik chyba też możemy pchnąć, co na szybkości. No ale generalnie co? No zgarnęliśmy jeszcze killa. Nic takiego istotnego, dlatego znaczy na przyspieszeniu to zostawiłem. E, pchamy sobie ten turecik. Po tureciku powrót. Na powrocie z bazy tutaj też popełniłem błąd. Bardzo głupi błąd. Znaczy błąd. No błąd w sumie, tak? No bo tą ścianę to z łatwością da się przeskoczyć Riven. A jak, ja, dlaczego ja go nie jakiej, dlaczego ja jej nie przeskoczyłem? Nie mam pojęcia. No, aż musiałem się spingować, bo po prostu zlamiłem, tak? Ten Shen był po prostu martwy, a z jakiegoś powodu no zlamiłem to swoje ostatnie kół. Dzięki czemu Shen no przeżył tą akcję. W tym momencie zastanawiałem się nad jakimś wejściem. Nie zauważyłem, że e, Yasuo nie ma jeszcze erki. No ja tutaj wskoczyłem w tego Karthusa z flashem i niestety no, skończyło się to lipnie troszkę, nie? Po czym stwierdziłem, że wchodzę tutaj w czwórkę w ogóle jakby, nie wiem, był niezniszczalny. Ale zobaczcie, moje ostatnie kół, no wiecie, no trochę na farcie, tak? Dużo szczęścia trzeba mieć w niektórych gierkach. Ale no skończyło się to dobrze, a mogło się skończyć totalnie odwrotnie, nie? Wiecie o tym. Gdybym ja tej ostatniej, ostatniego Q nie użył, to prawdopodobnie ten fight by był przegrany, bo nie byłoby podbicia, nie byłoby tego komba, tak? A tak ten fight jest po prostu wygrany. Tutaj weszliśmy jeszcze po Shena. Kayn tam jeszcze chyba dobił Jane'ę, tak jest. Załatwił ją. No i co no, kończymy gierkę. Cóż, no zrobiłem kilka błędów, strollowałem swój team. To nie było chcący, no ja po prostu chciałem zagrać Riven na suporcie, a to, że mój team stwierdził, że to jest troll totalny, no to już nie moja wina. Fajnie, że się udało wygrać.
Mam nadzieję, że wybaczyli mi ten fakt. Kurde, no Keria może grać sobie Ashką na suporcie, Ezrealem na suporcie, a ja w platynie nie mogę zagrać sobie Riven na suporcie? No kurde, no. Może nie byłem tutaj głównym carry w tej gierce. Yasuo również się ładnie spisał, ale dałem z siebie wszystko. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnej gierce. Siema.